Siemano, siemano. Witam w kolejnym odcinku. Kolejny dzień upałów mija. Godzina 20. No nie widać, słońce zachodzi. Ale 38 stopni w tym tygodniu to dobry skwar. A my wchodzimy do garażu. Ostatnio był odcinek z bazaru wrocławskiego, motobazaru, a dzisiaj będzie odcinek o tym to motorze. KTM lc2 125. No, lc2 to wiadomo, że 125 dwusuw. Rocznik 97, 15 koni. A dlaczego o nim będzie nagrywane? Bo się zepsuł. Nie odpala. Akumulator jest naładowany, nowy w sumie. Paliwo tam dochodzi. Wszystko jest git, ale nie odpala. Podejrzewam, że coś tłok albo coś. Dlatego kupiłem taki oto sprzęt na Allegro do mierzenia ciśnienia. No i zaraz mierzymy ciśnienie na cylindrze. Świecę już wyciągnąłem, jak widać. Albo i nie. Nie, trochę ciemno. Dobra. O, jeszcze nową oponę założyłem. Nówkę sztukę. Kilometra nawet nie zrobiła. Dobra, to ja się biorę za rozbieranie, przykręcanie tego. Ale w sumie w międzyczasie, jak kogoś by to interesowało, niedługo padnie na kanał odcinek z podnośnikiem. Będę robił podnośnik kanałowy.
Także tak. Wszystko już jest, tylko trzeba pospawać. Dobra, to ja robię cięcie i widzimy się, gdy to rozbiorę. Dobra, jesteśmy z powrotem. Bak ściągnięty, siedzenie ściągnięte, owiewki ściągnięte. Lampę dałem, doświetla teraz. Wężyk wkręcony, widać, widać. Idziemy po ten zegar. Zakładamy zegar jedną ręką, aha. Jest, udało się. No, trochę może to wyglądać tak jak wyglądać, ale trudno. Dobra, jest zero. Jest zero, widzimy to? Widzimy. Stacyjka przekręcona jest. Jest. No to co? Kręcimy rozrusznik. No i mamy wynik. 3 bary. O masakra, trochę mało. Trochę chyba za mało. Nie znam się na tym, ale to chyba jest za mało. Dlatego on nie odpala. Dobra, nie ma co tu rozkminiać. Jeszcze jedna próba. Nagrywam ten filmik dlatego właśnie, bo motor nie odpala. No i kupiłem to do mierzenia ciśnienia, żeby zmierzyć to i no i niestety okazuje się, że jest lipa. Dobra, druga próba. Znowu 3 bary.
Kurde. To chyba kwalifikuje na wymianę tłoka. Ale nie wiem, nie znam się aż tak na tym. Ale jak ktoś się zna i ogląda ten film, to niech da znać. Dobra, to by było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. KTM LC2 nie odpala, bo nie ma ciśnienia. Najprawdopodobniej wymiana tłoka czeka. Dobra, to by było na tyle. Kończymy chyba ten filmik. Czy nie chyba, na pewno. To nara.